Witam Państwa serdecznie w cyklu D K F Domowy. Chciałbym opowiedzieć Państwu dzisiaj o filmie, który jest niezwykle ważny. Do tej pory opowiadałem tylko o filmach polskich. Trudno powiedzieć dlaczego. Myślę, że te filmy są po prostu mi najbliższe, ale czasem zdarzy się tak, że pojawi się film, który będzie filmem zagranicznym. Dzisiaj brytyjsko-amerykańska produkcja, no właśnie, to jeden z najważniejszych filmów i dla mnie, i chyba też jeden z najważniejszych filmów w historii kina. Będzie to film pod tytułem Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Tak, szok, niedowierzanie, zaskoczenie. Proszę Państwa, tak, to jeden z najważniejszych filmów dla mnie. Dlaczego? Myślę, że on w dużym stopniu ukształtował mój gust filmowy i to, że po prostu filmy tak bardzo mocno mnie interesują. Jak to się wszystko stało? Proszę Państwa, w internecie jest cała masa recenzji, informacji, opracowań, analiz dotyczących tego filmu, bo Ósmy pasażer Nostromo to film, który otrzymał tylko jednego Oscara za efekty specjalne, zresztą zasłużenie, ale to film, który jest niezwykle istotny i ważny dla współczesnej właśnie estetyki i formy kina, jaką znamy. A film totalny, który zanurzony w obcym świecie pokazuje nam rzeczywistość pełną obcych i tajemniczych mm, lokacji. Jest tam mnóstwo też oczywiście kostiumów, ale także, także pojawia się obca forma życia, czyli coś zupełnie, zupełnie innego, o czym kino nas informuje i pokazuje, i też pokazuje nam, że ci obcy to nie są tacy wspaniali, cudowni ludzie. Wcześniej tak myślano, albo tak wyobrażano sobie to w kinie, kiedy w bliskich spotkaniach trzeciego stopnia Steven Spielberg pokazuje nam obcych, którzy przylatują na niewinnych spodeczkach i komunikują się z nami za pomocą tarari, ta, ta i innych wspaniałych dźwięków muzycznych. Tutaj jest zupełnie inaczej. Ale chciałem Wam opowiedzieć przede wszystkim swoją własną, prywatną historię dotyczącą tego filmu. Jak to się wszystko stało i skąd fascynacja i zainteresowanie tym tytułem. Wszystko zaczęło się od tego, że jako młody chłopak chętnie jeździłem na kolonie. I w osiemdziesiątym dziewiątym roku pojechałem na kolonię do miejscowości Jaroszowiec. To na, położono na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej miejscowość, która była oparta głównie o hutę szkła. I ta huta szkła, myślę, że dziesięć lat wcześniej, czyli gdzieś około lat siedemdziesiątych, wybudowała tam małe kino zakładowe, które było też dostępne dla mieszkańców. W tym właśnie to kinie w ramach programu kolonii były dwa, były dwa wejścia do kina. Nie pamiętam tego drugiego wyjścia, czy tam pierwszego, ale jednym z nich było właśnie wyjście do kina na film Ósmy pasażer Nostromo, czyli Obcy. I tam gdzieś znalazła się leżąca od dziewięciu lat właśnie kopia tego filmu. Bo przecież wtedy filmy były wyświetlane z taśmy filmowej, z rolek. Pewnie było to około dziesięciu rolek, w tym wypadku dziewięciu, bo film trwa dwie godziny. Proszę Państwa, Ósmy pasażer Nostromo to film, który w Polsce zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Z tego co pamiętam, to w maju. Jego premiera na świecie była jakieś pół roku wcześniej, w siedemdziesiątym dziewiątym. To i tak całkiem niezły wynik, bardzo szybko. Film zrobił ogromne wrażenie, ale oczywiście później pojawiały się jeszcze inne podobne filmy, między innymi saga Gwiezdne Wojny, która też w podobnym okresie pojawiała się w kinach. Na mnie największe zrobił wrażenie właśnie film Obcy. Za kompletność tego świata, za poczucie odrealnienia, też za konsekwencje i wysoki budżet. Wysoki budżet jak na tamte czasy. jedenaście milionów dolarów to było całkiem sporo, ale większość tych pieniędzy poszła właśnie na dekoracje, na lokacje i po prostu na scenografię także. I efekty specjalne ta, oczywiście też. Co ciekawe, efektów komputerowych nie znajdziemy tam. To są często modele, inscenizacje rozmaitego stylu. Efektów komputerowych jest tam po prostu, po prostu niewiele. Co jest ważne w tym filmie? To jest ważne, że zaczyna się kariera Ridleya Scotta od tego filmu, ale pojawia się też ikoniczna i po prostu dla popkultury bardzo ważna postać właśnie Obcego i kobieta. Kobieta, która jest tutaj tą silną wojowniczką. Nie mężczyzna, ale właśnie kobieta. Staje się chyba po raz pierwszy science fiction właśnie postacią number one, która walczy z tym, z tym potwornym obcym złym. Ale ten obcy zły, potworny nie jest taki, dlatego że nienawidzi nas jako ludzkości, tylko po prostu jest obcą formą życia, która chce przetrwać. Dzięki swojemu cyklowi rozrodczemu właśnie w ten sposób się po prostu on rozmnaża, może na wiele, wiele setek lat wręcz zahibernować się w tajemniczym jaju. A kilka słów na temat fabuły, żeby was po prostu może zainteresować, nie opowiadając, nie spoilerując. Tajemniczy frachtowiec przewożący rudę z odległej planety napotyka na dziwny sygnał, który odbiera jako sygnał S O S. Jednakże nie jest to sygnał S O S, a jest to sygnał ostrzegawczy, przestrzegający, nie zbliżaj się, jest zagrożenie. I faktycznie wiele, wiele wieków wcześniej inny tajemniczy statek kosmiczny również zostaje zainfekowany przez tajemniczego obcego. On gdy rozbija się albo po prostu spoczywa na innej planecie, wciąż przez tysiące lat emituje tajemniczy sygnał, który nasi bohaterowie odbierają jako S O S. Lądują na tej planecie, natrafiają na ten statek i wtedy wszystko się zaczyna. Dwie godziny ekscytujących emocji dla czternastolatka, którym wtedy byłem, były niezwykle, niezwykle ekscytujące. Pamiętam, że przez długie, długie godziny, wręcz dni rozmawialiśmy z chłopakami na kolonii o tym filmie i wciąż go przeżywaliśmy, wciąż Tak kształtowaliśmy swój gust filmowy. Bardzo się cieszę, że zobaczyłem ten film wtedy. Myślę, że nie byłem ani za odrobinę zbyt młody, chociaż czasem tak się też zdarzało. Opowiem Wam w następnym D K F-ie domowym o tym, jak to poszedłem, mając trzynaście lat, na film Odmienne stany świadomości. Do zobaczenia.